Jak Koreańczycy znajdują miłość w 2025? Prosta sprawa. Wszystko dzieje się na aplikacjach. Tinder, Bumble, Hinge, klasyki, które wciąż są w obiegu, ale to już dla amatorów. Teraz wchodzą na scenę bardzo nietuzinkowe aplikacje, gdzie randkowanie to nie tylko przesuwanie w lewo czy w prawo. Weźmy na przykład Glam, gdzie zdobywacie punkty atrakcyjności. Im więcej ma się punktów, tym wyżej jest się w hierarchii, a profil lśni jak diament. Potem mamy Blind. Zaczęło się niewinnie, miała to być aplikacja do wymiany opinii o firmach, ale jak to często bywa, sytuacja wymknęła się spod kontroli. Teraz jest to platforma, gdzie możesz znaleźć bratnią duszę, która podobnie jak ty nienawidzi Excela. Piszesz: mam dość tabelek, a ktoś odpowiada: ja też. Może kawa w piątek? Dalej mamy Gold Spoon. Apka dla tych, co uważają, że powiedzenie pieniądze szczęście nie dają to bzdura dla biedaków. Tutaj mężczyźni muszą udowodnić, ile zarabiają, a dziewczyny wrzucają selfie i modlą się, żeby książę w białym Porsche pojawił się na horyzoncie. Jak sądzicie, czy jest coś złego w tym nowym sposobie na miłość?